Witam w czwartej części. Ej, nawet to takie przyjemne wam powiem, nie? To niby coś tam do peelingu było, ale ja nawet nie wiem, co to jest. Wolę to wykorzystać w ten sposób. Nie wiem, czy w jakiś inny bym umiał to wykorzystać. Bo wiecie, woda się robi bardziej czerwona. Dobra, już wiemy, co to to czerwone, to ten Mikołaj Święty. Resztki z niego bardziej. W ogóle to taka jakby trochę piana jest, nie? Ale ten, ten olejek też taki przyjemny jest nawet. Chociaż z tym to ja naprawdę nie mam pojęcia, co robić. Popatrz, jak to weźmiesz w ręce, to to strasznie barwi. Widzisz tego palca? A wiesz, co jest najlepsze? Patrz, wsadzę rękę do wody, tak potrę sobie o nogę i ręka prawie idealnie czysta.
To ja nie nagrywaj tam, że ty już siedzisz.
No dobra, może żartowałem. Ale ja wrócę później, nie? Kiedy już się trochę wytaplam i powiem wam o efekcie. Dobra, słuchaj, musimy zrobić podsumowanie w następnej części, bo się nie wyrobimy, więc nara.